Edukacyjne gry i zabawy, nauka psich zachowań i potrzeb z Maksi i Szini pod okiem trenerek oraz miło spędzony czas na świeżym powietrzu. Takie są kolory wolontariatu. Młodzież z niepublicznej szkoły podstawowej Weldon School w Dębicy lubi i wie, jak pomagać.
Możemy się nauczyć trochę o tych psach.
Był tor przeszkód, przechodziliśmy przez tor przeszkód z pieskiem. Yy, przechodziliśmy też z jajkiem, żeby nie spadło jajko. Było frisbee, przerzucanie przez frisbee. Yy, było, można było się tu pohuśtać.
Tutaj uczymy się, jak na przykład o te komunikaty psie, że na przykład jak pies merda ogonem, to znaczy, że jest zadowolony, jak nadmiernie ziewa, to znaczy, że jest zestresowany.
Bardzo mi się podoba i uważam, że jest potrzebny raczej, ponieważ chyba jest dużo osób, którzy na przykład źle e, interpretują zachowania psów.
Bardzo fajny, bardzo ciekawy, właśnie jest rzeczy, od których większość osób mogła nie wiedzieć.
Pracujemy jako szkoła Weldon School już od czterech lat z Fundacją Psi Azylek, a przede wszystkim poprzez akcje organizowane w szkole z Psim Azylkiem. To jest przede wszystkim zbieranie karmy, sprzętu dla piesków ze schroniska i przede wszystkim uczestniczenie przez uczniów w zajęciach sobotnio-niedzielnych w Psim Azylku, gdzie wyprowadzają uczniowie pieski, zajmują się wolontariacko nimi. Uczymy po prostu opieki nad bezdomnymi psami, uczymy empatii do zwierząt i to jest przede wszystkim nasz główny cel, żeby uczniowie czuli, że nie tylko pomagamy sobie, ale mamy także zwierzęta koło siebie, a przede wszystkim mamy je w domu. Więc poprzez dom, poprzez schronisko opieka nad małymi y, milusińskimi.
Od tego roku realizujemy, to znaczy Fundacja Psi Azylek oraz szkoła, niepubliczna szkoła Weldon School. Realizujemy wspólnie projekt, który włącza młodzież w działania wolontariackie. Pierwszą część realizowaliśmy już w zeszłym roku i celem było przede wszystkim pokazanie, pokazanie, na czym polega wolontariat, włączanie młodzieży w działania szkolne i pozaszkolne, które mają na celu pomaganie. Ale też chodzi nam o to, żeby dać szansę młodzieży jakby wybrania, wybrania formy pomagania. Jak wiemy, jest tych form wiele i, i jedną z form jest właśnie pomaganie zwierzętom. W ramach tego projektu część młodzieży szkolnej tworzyła takie eventy, w których na przykład gromadziła karmę. Zrobili to naprawdę rewelacyjnie.
I oczywiście tą karmę przekaza-, młodzież przekazała na rzecz zwierząt pod opieką fundacji. Część grupy, ta starsza młodzież, to jest głównie młodzież z klasy ósmej, przyjeżdża do przytuliska wyprowadzać zwierzęta. Przyjeżdża w, przyjeżdżają w soboty, przyjeżdżają w niedzielę wspólnie z rodzicami, no i uczą się tego pomagania. No, po zakończeniu tego projektu myślę, że będą, będą chyba mieć taką wiedzę, czy, czy to jest ten wolontariat, w którym chcą się realizować w przyszłości, czy, czy mogą po-, pomagać w innej sferze.
Kolory wolontariatu są różne, ale żeby je zobaczyć i dojrzeć do decyzji, który odcień pomocy jest dla nas najlepszy, potrzeba czasu i doświadczenia, pisze Fundacja Psi Azylek Zwierzęta w Potrzebie, która inspiruje, motywuje i angażuje.